Hej, to ja i witam Was dzisiaj w recenzji figurki Funko Pop przedstawiającej Annę z bajki Kraina Lodu 2. Dostałam ją wczoraj, był to mój prezent wielkanocny, taki przedwczesny, bo miałam ją dostać w niedzielę, ale jak ją zobaczyłam, to mama się zgodziła, żebym ją dostała wcześniej. No i po prostu jestem w niej zakochana, nie mogę przestać na nią patrzeć. Zobaczcie, jaka ona jest cudna. Niektórym tych popów się nie podobają te czarne oczka i to, że nie mają ust, ale mi się to strasznie podoba. Ale czym są Funko Popy? Funko Pop jest to seria figurek produkowanych przez firmę Pan. Jest to seria figurek produkowanych przez firmę Funko. Są one wykonane z winylu, co odróżnia je od innych figurek, które są zazwyczaj wykonane z plastiku. Dzięki temu na przykład włosy mojej Anny są bardzo miękkie, ale to chyba wynika z tego, że ona ma tu taki warkocz i kok. Ale do rzeczy. Przedstawię ona postacie z filmów, z seriali. Tutaj akurat żadnego serialu nie pokażę, bo żadnego nie oglądałam, a większość jest dla dorosłych. Gier, komiksów oraz mojej ulubionej serii, którą ja będę zbierać, czyli bajek! Tak, jest bardzo, bardzo dużo popów z bajek. A popów, których wyprodukowane jest ponad 1000. I taka ciekawostka, zawsze gdy wychodzi nowy film, to jest z tego figurka. A nawet seria. Jest z tego zawsze seria figurek. Jak wychodzi jakiś nowy film, serial. Wiem, że to dla promocji danej produkcji, ale nie szkodzi zbierać takich popów. A teraz przejdę do mojej Anny. Anna jest to, jak ktoś nie wiedział, a na pewno wszyscy wiedzą, bohaterka Krainy Lodu i Krainy Lodu 2 oraz dwóch krótkometrażówek, Gorączki Lodu i Przygody Olafa, ale wszyscy chyba wiedzą, kim są Anna i Elsa. Tak czy siak, taki mały spoiler to jest coś, co niszczy fabułę, ale ja wolę ją urozmaicić, ale ja chcę wam powiedzieć, że pod koniec filmu drugiej części Anna zostaje królową, chociaż i tak pewnie wszyscy film widzieli. I właśnie Anna w tej wersji jest bardzo elegancka, bo zawsze Anna nosiła warkoczyki i rozpuszczone włosy, albo rozpuszczone włosy, a tutaj jest w eleganckim koku. I nosiła kok na przykład w Gorączce Lodu, nawet w Krainie Lodu 1 nosiła kok. We wszystkich filmach nosiła kok, ale zwykle była w warkoczykach. I teraz przejdziemy do góry.
Na głowie Anna ma koronę, która jest złota, a na niej są symbole Arendelle. Cała jest opleciona takim złotym paskiem z niebieskimi znaczeniami. Autofokus, zrób się. I tak z daleka widać lepiej. Ma zielone oznaczenie. Anna ma na kolczyki z godłem Arendelle. Trochę ciężko mi się trzyma figurka i telefon. Ale to nic nie szkodzi. Tutaj też ma kolczyk. Tutaj tak jakby pasemko, które jej tu wystaje. Ma też nosek i to jest wadą, dlaczego niektórzy ludzie nie lubią popów, ponieważ według nich są dziwne. Dla porównania przyniosę Annę z kolekcji marzeń. Przykładowo taka standardowa figurka, jak na przykład Anna z koronacji z gazety Kraina Lodu Kolekcja Marzeń, którą też zbieram. Ma wszystko. Usta, nos, brwi, oczy. Sukienka też jest dość wiernie odwzorowana. A na przykład taki pop dla porównania nie ma w ogóle ust, a nos nie ma, a nos ma taki kanciasty. Ale to nic nie szkodzi, bo popy są piękne i do wszystkich ludzi, którzy uważają, że popy są brzydkie. Popy nie są brzydkie. To jest po prostu ich cecha charakterystyczna. Firma Funko tak sobie wymyśliła, że popy mają być wyjątkowe. I cytując mamy, kto krytykuje popy, niech spada. Nie, nie jest to obraźliwe, ale mama tak powiedziała, kto krytykuje popy, niech spada. Oczywiście spada od popów. Na przykład są... I Anna tutaj ma... Włosy Anny są rude. Włosy Anny są rude. Tutaj królowa ma taką grzywkę zaczesaną na bok. Warkocz ciągnący się aż do tyłu. Takie piękne kosmyki, długie. Oraz tak zwany, jak to się mówi u nas na Śląsku, dudlik, czyli po śląsku kok. Peleryna Anny jest ciemno-niebieska ze złotymi końcami. Tutaj są właśnie takie wzory, takie esy floresy.
Strój Anny jest tak wiernie odwzorowany, że aż brak mi słów. Kto oglądał Krainę Lodu i ma pamięć fotograficzną tak jak ja, wie, że to jest dokładnie odwzorowane. Dla porównania pokażę Annę z bajki. O nie! One wróciły! Nie! Ja tak bardzo, jak tak naprawdę. Ja bardzo nie lubię chomików z MediaMarktu i nie, one wróciły! Pip! Właściwie praktycznie wszystko jest identyczne, zobaczcie. Anna ma tutaj taką czarną sukienkę. Tutaj też ma czarną sukienkę. Takie ma odsłaniające, tutaj ma taką tak jakby niebieski środek. Tutaj też ma niebieski środek. Taką niebieską sukienkę z takimi kropkami i falowaną sukienkę. Ona też ma! Czas do peleryny. Teraz dla porównania puszczę scenę z bajki. Bo to jest właśnie służący Kaj przedstawia królową Arendelle, nową Annę i zobaczcie, peleryna jest identyczna. Tak, a te same kropki, ten sam wzór i trudno w to uwierzyć, ale tak szczegółowo Funko odwzorowuje swoje figurki. Serio. I teraz po porównaniu przechodzę do sukienki samej w sobie. Sukienka, jak już mówiłam, jest identyczna jak w bajce. Ma czarną... Anna ma czarny gorset, tak jakby płaszcz. A jej sukienka jest w połowie ciemno-niebieska, taka turkusowa i jasno-niebieska, taka błękitna. Na przykład tak. Byście mogli zobaczyć wzór. Anna, stój. Właśnie tutaj tam to było widać. Włączę ten auto, włączę światło. Nie widać tego, ale tutaj ona, uwierzcie mi na słowo, że ma takie znaczki Arendelle. W ogóle na jej całej sukience widać godła Arendelle. Na kolczykach.
Na kolczykach. Na sukience. Jeszcze zauważyłam, że jej sukienka z tyłu ma takie jakby źdźbła trawy, takie rysunki, tak jakby kłosy. Ona wygląda jak źdźbła trawy. Zobaczcie, te złote. Nie chce mi się wyostrzyć. Nie ma też takie niebieskie kropki, tak to się chyba nazywa. I tak wygląda Anna w całej okazałości. Teraz przejdźmy do jej twarzy. Nie praktycznie w całej, bo jeszcze nie pokazałam twarzy. Anna ma takie piękne czarne oczka, trójkątny nosek, jak zresztą wszystkie popy, bo wszystkie popy swoją drogą widzicie moją nową cudowną tapetę na komputer. Ze wszystkimi bohaterami Frozen. Krainy Lodu 2. To jest właśnie Anna, jej twarz ma tutaj takie cudowne piegi. Jak to by zrobiła moja przyjaciółka Nina. I tak prezentuje się Anna w całej okazałości. I teraz popy z Krainy Lodu, które chciałabym dostać. Elza z tej samej serii co Anna, z serii Epilog. Jest ona piękna, teraz już jest zaprezentowana, teraz weszła nowa linia popów w lutym. No i właśnie to jest Elza jako piąty duch żywiołów i ona jest po prostu cudowna, ta jej sukienka. I może tego nie zauważyliście, ale Elza nie ma bosych stóp. Pewnie tego nie zauważyliście, ale Elza ma takie klapki. Serio? Serio? Ale to i tak lepsze niż chomiki. Nie, one tam są! A, nie! Nie, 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 nie! Nie dla chomików. Proszę, przestańcie prześladować mnie. Jesteście wszędzie. Tam w telewizji. Nie, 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 nie. Dla was. I z tą akurat figurką mam szczęście, a inaczej nie szczęście, bo dostanę ją na urodziny. A mam nieszczęście, ponieważ na najlepszej stronie z figurkami Pop, polecam, Pop Vinyl. Ona trzeba się zgłosić po zainteresowanie, podczas gdy z Anną, obecną tutaj, już mogła ją sobie zamówić od razu. I Pop Vinyl to jest naprawdę świetny sklep, ponieważ dostaje się figurki już 2 dni po zamówieniu.
Na przykład Dystrykt 0 trzeba czekać 14. Następna figurka, przy której niestety trzeba zgłosić zainteresowanie, jest to Anna z jedynki. Ona jest taka ciutna, ale Disney Lady, moja ulubiona youtuberka, którą pozdrawiam, no to ona powiedziała, że Elza z pierwszej części w wersji Funko Pop była przepaskudna. Czy ona jest przepaskudna? Nie wydaje mi się. Jest piękna. Jeszcze bym chciała dostać Annę i Elzę z Gorączki Lodu z małymi bałwankami. Do każdej sióstry jest dołączony bałwanek. Niestety Elzy chyba nie da się nigdzie dostać. Annę da się, ale trzeba zgłosić zainteresowanie. Podoba mi się też Anna z Koronacji, przy której też trzeba zgłosić zainteresowanie. Czemu przy najlepszych popach z jedynki trzeba zgłaszać zainteresowanie? No czemu? Jeszcze bym chciała Krzysztofa, bo Krzysztof jest bardzo przystojny. I kiedyś napisałam nawet i na przykład niektórzy, na przykład moja nauczycielka śpiewu ciocia Klaudyna, niestety pomyliła go z Hansem. A przecież on i ten niedobry Hans, to dwie różne postacie. Krzysztof jest dobry i fajny i bardzo go lubię. Z kolei na Dzień Dziecka dostanę Olafa, dam lepsze zdjęcie, który ma małego Bruniego, czyli ducha ognia na głowie. I on chyba będzie osobną figurką, którą można będzie ściągnąć i zobaczcie, Olaf to ma takie płatki i ten niż skandynawski, czyli ta chmurka, przeniosła się według mnie na jego brzuch. Tak. Dlatego nie ma już chmurki. Podoba mi się też oczywiście Sven, słodki reniferek. Ej, jaki on jest słodki. Oraz Elza, która ma taką piękną fioletową sukienkę. W ogóle ja od kiedy zobaczyłam Krainę Lodu 2, miałam słabość do tych dwóch typów sukienek. Z Dnia Dziękczynienia, które pojawił się w piosence To niezmienne jest. To niezmienne jest, że chcę sobie zawsze już. Zarówno też lubię, jak i ten Dnia Dziękczynienia, to jest epilogu, czyli Królowa Anna i Elza Piąty Duch Żywiołów. Ale nie mogę się też ograniczać tylko do Krainy Lodu i chciałabym zebrać kolekcję księżniczek Disneya, ale niestety nie wszystkie, albo lepiej niestety, bo na pewno nie Jasmina, Pocahontas i Mulan, bo tych księżniczek nie lubię. One kojarzą mi się takie bardziej chłopięce bajki, na przykład Mulan. Mulan to jest akurat o dziewczynie, ale tam jest dużo przemocy.
A Aladyna nie lubię też tej bajki. A Pocahontas oglądałam, jak była mała, ale też nie lubię. I z tego bym chciała mieć Arielkę, czy też Ariel. I to jest jej pełne imię. Arielka zostało jej dodane przy jakichś gazetkach, czy innych opowiadaniach. I dlaczego chciałabym mieć jako syrenę, a nie jako człowieka? Ponieważ, kurczę, syrena to była jej pierwotna forma. Ona się taka urodziła, a dopiero człowiekiem powstała później, była później. Poza tym bardziej mi się podoba jako syrena, dlatego że to jest jej forma pierwotna. No, jako człowiek też jest super, bo spełniła swoje marzenie, żeby być z księciem Erykiem, ale jako syrenka jednak, bo z urodzenia była syrenką. Kolejną księżniczką, którą bardzo lubię, jest Bella z bajki Piękna i Bestia. No i nie wiem, którą mam wybrać. Czy taką z wersji animowanej, czy z wersji aktorskiej. Bo wersję aktorską bardziej lubię, bo widziałam ją od początku do końca. A Pięknej Bestii animowanej oglądałam coś, jak byłam mała, ale tą wersję aktorską lubię bardziej. Wiem, jestem nietypowa. I są też dwa wzory roszpunki, ale nie wiem, którą sobie wybrać. Bo ta roszpunka z Pascalem jest, czyli z Pascalem, czyli z tym kameleonem swoim, jest taka piękna też, ale ona jest ze starej serii popów i one mają takie dziwne oczy. A z kolei ta jest po prostu, ona jest nawet jeszcze lepsza, więc to może sobie wybiorę. Bo ona ma takie fajny warkocz, ale po prostu nie wydali roszpunki z krótkimi włosami, bo jej nie chciałby nikt kupić, roszpunki z krótkimi włosami. Bo roszpunka jednak to się kojarzy z długimi włosami. Ale dzięki posiadaniu krótkich włosów uwolniła się od Gertrudy, ponieważ